Jeśli mielibyśmy szczerze oceniać polski rynek akcji, to należałoby wprost powiedzieć, że długimi latami WIG dwadzieścia, czyli indeks największych spółek, po prostu stanowił powód do wstydu. W ostatnim czasie ta sytuacja zaczęła się nieco poprawiać i są przesłanki ku temu, żeby stwierdzić, że w kolejnych latach zobaczymy dalszą poprawę. Z czego to będzie wynikać? O tym w dzisiejszym odcinku. Zapraszam. Witam Was w kolejnym odcinku z serii Poznaj G P W. Przypominam, że ta seria powstaje we współpracy z brokerem X T B, który daje łatwy dostęp do wszystkich spółek notowanych na głównym polskim rynku, jak również do tysięcy firm z zagranicy. Jeśli przy okazji zakładania konta w X T B chcielibyście również uzyskać dostęp do dwóch szkoleń inwestycyjnych, to jest taka możliwość. Szczegóły znajdziecie w opisie pod tym filmem. A skoro już wspomniałem o X T B, to być może część z Was ciekawi, jaka jest nasza opinia na temat ostatniej sytuacji wokół tej spółki. Tutaj zachęcam do przeczytania przypiętego komentarza pod tym filmem. Tam osobno odniosłem się do tej sytuacji. A teraz możemy już przechodzić do głównego tematu tego odcinka. Przypominam, że na polskim rynku mamy takie trzy kluczowe indeksy, to jest WIG dwadzieścia, M WIG czterdzieści i S WIG osiemdziesiąt, czyli duże, średnie i małe spółki. I długimi latami można powiedzieć, że o ile małe i średnie spółki przynosiły efekty, oczywiście jeśli ktoś zachował odpowiednio dużo cierpliwości, to duże spółki niestety latami zawodziły. Z czego wynikały tak duże dysproporcje w wynikach WIG dwadzieścia z jednej strony, a z drugiej strony M WIG czterdzieści oraz S WIG osiemdziesiąt? Największy wpływ na ten negatywny wynik WIG dwadzieścia miała tutaj polityka, a dokładniej obecność spółek Skarbu Państwa w tym konkretnym indeksie. Wielokrotnie bywało tak, że spółki kontrolowane właśnie przez polityków miały raczej służyć czy to budżetowi państwa, czy też po prostu samym politykom i ich celom, a nie akcjonariuszom. I tutaj mogę podać trzy konkretne przykłady takich sytuacji, żebyście mogli czy też uświadomić sobie, czy też przypomnieć, jak to działało do tej pory. Pierwszy z przykładów to spółka K G H M, skupiająca się głównie na wydobyciu miedzi. W pewnym momencie mieliśmy taką sytuację, że te zyski z wydobycia i sprzedaży surowca były całkiem spore.
No i ktoś w rządzie wpadł na taki pomysł, że przecież można byłoby wprowadzić specjalny podatek, specjalnie z myślą właśnie o zgarnięciu części zysków z tej spółki i faktycznie taki podatek miedziowy został wprowadzony w dwa tysiące dwunastym roku. A więc efekt był taki, że więcej pieniędzy pojawiło się w budżecie państwa. To, czy zostały one wydane w rozsądny sposób, czy nie, to zostawiam teraz z boku. Natomiast nas jako inwestorów w tym przypadku interesuje fakt, że po prostu mniej pieniędzy zostało czy to do wydania na rozwój samej spółki, czy też po prostu do wypłaty w formie dywidendy dla akcjonariuszy. Drugi taki przypadek to sytuacja wokół spółek energetycznych. Tak swoją drogą to tych sytuacji wokół spółek energetycznych w Polsce było całe multum, natomiast chciałbym akurat cofnąć się jedynie o trzy miesiące do kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku, kiedy to premier Donald Tusk powiedział następujące słowa.
Miałem wczoraj spotkanie niełatwe z menedżerami największych spółek energetycznych, spółek Skarbu Państwa, strategicznych spółek. I tam jak w soczewce ujawniło się to wszystko, te, te wszystkie dylematy, przed jakimi stoimy jako państwo polskie, jako naród, jako polscy przedsiębiorcy, jako polskie firmy. Co jest zadaniem państwowego menedżera, nawet jeśli stoi na czele giełdowej spółki? Jego pierwszym zadaniem, na przykład w przypadku spółki energetycznej, jest zapewnienie państwu polskiemu bezpieczeństwa energetycznego, polskim rodzinom, polskim gospodarstwom domowym i polskim przedsiębiorcom możliwie taniej energii powszechnie dostępnej. Nie koniecznie maksymalizacja zysku spółki Skarbu Państwa. Gdyby tylko maksymalizacja zysku spółki Skarbu Państwa miała sens, no to właściwie po co państwo w takiej spółce?
Cytuję tą wypowiedź premiera nie dlatego, że jest ona jakimś wielkim skandalem, tylko dlatego, że stoi ona w jawnej sprzeczności z tym, na czym zależy inwestorom, kiedy kupują akcje spółek. No bo z jednej strony premier zauważa tutaj, że niekoniecznie w przypadku tych spółek energetycznych jedynym celem jest maksymalizacja zysku. A co jest celem inwestora, kiedy kupuje akcje jakiejś spółki? Przede wszystkim wybranie takiej spółki, która będzie te swoje zyski zwiększać, w związku z czym będzie ją stać czy to wyda- na wydanie pieniędzy na dalszy rozwój, czy też na wypłatę dywidendy. A zatem mamy tutaj ewidentną sprzeczność i powiedzmy pół biedy, gdyby te spółki energetyczne gdzieś tam błąkały się po polskiej giełdzie kompletnie poza największymi indeksami, tymi trzema głównymi, o których wspomniałem na samym początku. Natomiast w przypadku polskiej giełdy niestety, ale długimi latami Te spółki energetyczne zajmowały całkiem sporą część WIG dwadzieścia. I to był kolejny gwóźdź do trumny, jeśli chodzi o wyniki tego indeksu. Mieliśmy spółkę surowcową, mieliśmy spółki energetyczne, to teraz pora na banki, które też w sporej części w przypadku polskiego rynku są kontrolowane właśnie przez Skarb Państwa. I tutaj nie tyle będę się odnosił do kwestii politycznych, chociaż one też mają wpływ na notowania polskich banków, ale do takiej specyficznej sytuacji, która towarzyszy wypłacie dywidendy przez banki. W przypadku polskiego rynku, nawet jeśli te zyski banków są całkiem spore i moglibyśmy liczyć na bardzo wysoką dywidendę, to po drodze mamy jeszcze jedną przeszkodę, to znaczy ostatecznie K N F, czyli Komisja Nadzoru Finansowego, musi wydać zgodę na to, żeby banki wypłaciły tą dywidendę zgodną ze swoją polityką dywidendy. A zatem mamy tutaj kolejny taki obszar niepewności, w związku z czym inwestorzy być może w ostatnim czasie trochę przychylniej patrzą na banki, natomiast nigdy nie mogą być stuprocentowo pewni co do tego, czy dywidenda zostanie wypłacona identycznie tak, jak było to zapisane w polityce dywidendowej danej spółki. A zatem biorąc pod uwagę fakt, że tak jak widzimy na grafice, spółki kontrolowane przez Skarb Państwa od lat stanowią większość indeksu WIG dwadzieścia i że w przypadku tych spółek możemy się spodziewać tak wielu niespodzianek, głównie ze strony polityków, nic dziwnego, że największy indeks polskiego rynku zdążył zrazić do siebie wielu inwestorów i myślę, że jest w naszym kraju całkiem sporo osób, które skupiły się już tylko i wyłącznie na inwestowaniu, czy to w pojedyncze spółki, czy też wyłącznie w indeksy średnich i małych spółek, czyli M W I G czterdzieści oraz S W I G osiemdziesiąt. Czy w tej sytuacji możemy gdzieś szukać pozytywów? Myślę, że takimi pozytywami było zachowanie WIG dwadzieścia już w ostatnich miesiącach, czyli te dość istotne wzrosty, z jakimi mieliśmy do czynienia. Natomiast no, wciąż z tyłu głowy można mieć tą dominację spółek kontrolowanych przez Skarb Państwa. I chciałbym w tym odcinku powiedzieć o tym, że być może pojawiła się taka szansa na horyzoncie, że już niebawem ta dominacja spółek Skarbu Państwa się skończy. Wszystko w związku z sytuacją, która dotyczy trzech spółek: P Z U, P K O oraz Aliora. W ostatnim czasie podpisano memorandum związane z planowanym połączeniem P Z U oraz P K O. Tak dokładniej to na rynku miałoby pozostać tylko P K O, a P Z U miałoby przynajmniej w jakiejś części zostać wchłonięte właśnie przez P K O. A dodatkowo mówi się również o tym, że P K O miałoby przejąć Aliora.
W takiej sytuacji na giełdzie z tych trzech wymienionych spółek zostałaby tylko jedna. Istotne z perspektywy składu indeksu WIG dwadzieścia jest to, że te trzy wymienione spółki w ostatnim czasie zajmowały mniej więcej dwadzieścia i pół procent tego indeksu. Tymczasem, biorąc pod uwagę planowane zmiany, na rynku pozostałoby tylko P K O i jako jedna spółka miałoby maksymalnie piętnaście procent udziału w indeksie WIG dwadzieścia. A to oznacza, że udział spółek Skarbu Państwa spadłby do około czterdziestu siedmiu do czterdziestu ośmiu procent. W przypadku tej prognozy przyjąłem po prostu, że notowania innych spółek pozostają bez zmian, natomiast z trzech wymienionych spółek zostaje nam tylko P K O z udziałem na poziomie maksymalnych piętnastu procent. Byłby to zatem kolejny krok w kierunku wypychania spółek Skarbu Państwa z WIG dwadzieścia i mielibyśmy wspomniany udział na poziomie czterdziestu siedmiu do czterdziestu ośmiu procent takich spółek, podczas gdy jeszcze kilka lat temu było to ponad siedemdziesiąt procent, czyli ta dominacja faktycznie była niezaprzeczalna. Teraz powoli idziemy w dobrym kierunku i widać to nie tylko w procentach, ale również w ilości samych spółek Skarbu Państwa, ponieważ po tych zmianach, o których tutaj mówię, mielibyśmy jedynie pięć dużych spółek Skarbu Państwa w indeksie WIG dwadzieścia. Byłyby to Orlen, P K O B P, K G H M, P G E oraz już większy P K O. Takie zmiany nie oznaczałyby oczywiście, że WIG dwadzieścia stałby się z dnia na dzień wolny od wpływów politycznych. Myślę, że jeszcze długo nie doczekamy takiej sytuacji. Natomiast zmierzam do tego, że zarówno inwestorzy indywidualni, jak i wiele funduszy zagranicznych, czy też inwestorów z zagranicy zaczęłoby bardziej przychylnym okiem patrzeć na WIG dwadzieścia, widząc po pierwsze to, że spółki Skarbu Państwa stanowią coraz mniejszą część tego indeksu, a po drugie, że po prostu ten WIG dwadzieścia w długim terminie zacząłby przynosić lepsze wyniki, bo to spółki Skarbu Państwa były tutaj kulą u nogi. A jeśli w najbliższych latach spółki prywatne takie jak L P P, czy Dino, czy Budimex, czy wiele innych będą odgrywać coraz większą rolę w indeksie WIG dwadzieścia, to biorąc pod uwagę tempo ich rozwoju, możemy liczyć na to, że WIG dwadzieścia nareszcie w długim terminie zacznie przynosić dobre wyniki. A skoro tak, to Polacy po prostu będą mogli w końcu ten nasz największy indeks traktować jako wiarygodne aktywo inwestycyjne, które można dodać do portfela i które stanowi jeden ze sposobów na inwestowanie swoich ciężko zarobionych pieniędzy. Podsumowując, pojawia się szansa na to, że te istotne wzrosty WIG dwadzieścia z ostatnich miesięcy nie będą tylko takim chwilowym wystrzałem, tylko przerodzą się w takie długoterminowe wzrosty.
i zupełnie zmienią podejście do WIG dwadzieścia wśród y, przede wszystkim inwestorów indywidualnych w Polsce, bo to o to tak naprawdę chodzi. Chodzi o to, żeby Polacy mogli zarabiać wraz z tym, jak największe spółki z ich kraju stopniowo się rozwijają i zdobywają nowe rynki. Jeśli chodzi o takie podejście na ten moment do WIG dwadzieścia, to w moim przypadku ono jeszcze się nie zmienia. Ja chciałbym faktycznie zobaczyć, że realizują się te zmiany, o których tutaj mówiłem, czyli faktycznie zmniejsza się ten udział spółek Skarbu Państwa. A póki do tego jeszcze nie doszło, to wciąż jestem dużo lepiej nastawiony chociażby do indeksu M W I G czterdzieści, który opiera się przede wszystkim na prywatnych spółkach, niż do indeksu WIG dwadzieścia. Mam jednak nadzieję, że te zmiany związane z powiększaniem P K O faktycznie szybko wejdą w życie i już niebawem będzie można być jeszcze lepiej nastawionym do przyszłości WIG dwadzieścia. Z mojej strony to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku z serii Poznaj G P W.
Zobacz nasze pozostałe produkcje i subskrybuj, aby być na bieżąco.